Proszę, za, zabieramy projektor, proszę, nie jest potrzebny. Już, ale już, szybciej. Proszę państwa, proszę wszystkich na miejsca. Kradli się w głąb dekoracji. Proszę, aktorzy, szybciej. Tutaj, proszę na miejsca.
Nie wiem, co chcecie oglądać. Dziennik czy kobrę. Nic z tego nie będzie. Wasz czas należy do mnie. Mojej twarzy nie widać, ale nie regulujcie odbiorników i tak nic nie ujrzycie. Przedstawię wam dziwną historię.
Mężczyzna, lat czterdzieści osiem, kolejarz. Obciążenia dziedzicznego nie podaje. W dzieciństwie często uciekał na wagary, które spędzał w kinie. Uprawia samogwałt od czternastego roku życia. Żonaty. Uśpiony ujawnił, iż utrzymuje sporadyczne stosunki intymne z mieszkającą w sąsiedztwie krawcową. Poprzednio starał się leczyć u zielarza.
Było tak, będę mówił po kolei tak jak było. Przechodziłem akurat ulicą i specjalnie się nie śpieszyłem, bo byłem i tak spóźniony i idę sobie, zimno jest. O, myślę dobrze, że mam kurtkę grubą na watolinie. Podchodzę na plakacie fotoplastikonu Afryka. Zajrzę. Myślę sobie w tę lupę, ponieważ osobiście bardzo hołduję egzotyce. Zdziwiłem się, bo na tym obrazie to zobaczyłem akurat siebie, jak idę po śniegu, nie wiadomo dokąd i z kim. Coś mi tu nie pasuje. Myślę sobie, ostatecznie stać mnie jeszcze na bilet za sześć złotych, więc poszedłem do środka, niestety, ale patrzę, co będzie dalej. Siadam, reguluję tę kant maszynkę i co widzę? No więc na tych obrazkach całe moje życie stanęło mi przed oczami. Najpierw to była kamienica przy ulicy Koźlej szesnaście, gdzie się urodziłem, mało tego, wychowałem. Potem było moje zdjęcie ze ślubu. Ślub brałem w Łodzi i mogę to szczerze powiedzieć, że było bardzo wesoło na ślubie niestety. Patrzę dalej i jak raz już jestem na parowozie. Roześmiany jakiś w pracy, niepodobny. Potem jeszcze było, jak mnie nagradzali, że puściłem towarowy z Ełku na boczny tor, bo inaczej to by on zrobił marmeladę z tego pasażerskiego trzysta osiemdziesiąt sześć z Torunia. No dobra, ale tu znowu widzę, jak zaglądam w tę lupę przed fotoplastikonem, więc się już zdenerwowałem, bo zaraz potem apiać byłem na śniegu i tak w kółko. Nie rozchodzi się już o te sześć złotych. Ale co ze mną jest?
Może pan być najzupełniej spokojny. Przypadek jest z naukowego punktu widzenia banalny. Oto wykres. Dla uproszczenia przyjmujemy trzy strefy świadomości. To pańska podświadomość emituje pewne obrazy. Odbite w fotoplastykonie kształty i barwy rejestrowane są następnie przez świadomość jako rzeczywistość przedstawiona. Zjawisko to już dawno wykorzystał Straton. Po każdym myciu stosował on przywołanie obrazu sprzed kąpieli dla dokonania oznaczeń na skali czystości. Widzi pan, jest jedna rzecz. Należy zawsze wybiegać myślą w pomyślną przyszłość.
Była modelka, lat trzydzieści pięć. Obecnie projektantka mody młodzieżowej. Skarży się na brak zrozumienia ze strony otoczenia, gdy mówi o sobie jako mężczyźnie. Byłem, robiłem. Od czasu pobytu w Paryżu, gdzie przebywała jako korespondentka tygodnika Młoda Moda, uprawia flagelantyzm i jeździectwo. Używa kosmetyków firmy Old Spice i maszynki do golenia marki Charkow. Posiada zaniedbany inwentarz osobowości.
Niech pani będzie zupełnie spokojna. Proszę sobie wyobrazić, że to ja przyszedłem do pani, a nie pani do mnie. A teraz słucham.
Zawsze lubiłem landrynki. Dziennie gryzłem od dwudziestu do trzydziestu pięciu dekagramów. Trzy miesiące temu lekarz zabronił mi jedzenia cukierków z powodu galopującej nadkwasoty. Od tego czasu mam tylko jeden i ten sam sen. Śni mi się, że jestem zupełnie samotny. Oczekuję propozycji. Jak zwykle na godzinę przed świtem zjawiają się wysłannicy prezydenta Nowej Zgagi. Zapraszam ich do środka. Hipnotyzują mnie i proponują objęcie stanowiska ministra cukrownictwa. Zgadzam się i przyjmuję prezenty. I wtedy zjawia się pan doktor.
Panie profesorze!
No tak. Zabierzmy dziecku misia, a przyśni mu się niedźwiedź. Urojenia kompensacyjne, reakcja nieco infantylna, ale zupełnie prawidłowa. W stanie niegłębokiego snu apetyt na landrynki aktywizuje wybiórczo korę i ośrodki podkorowe mózgu. W wyniku tego powstają marzenia senne. Treść snu, która w jednym kręgu kulturowym uważana jest za naganną i represjonowana, w innym mieści się z powodzeniem w granicach normy. Dlatego myślę, że byłoby najlepiej, gdyby pani zechciała udać się na pewien czas i, jak to mówią, rozejrzeć się w sytuacji.
Pacjent lat dwadzieścia siedem, zaopatrzeniowiec. Podaje, że w dzieciństwie brał udział w grupowych zabawach z indorkiem. Od najmłodszych lat pije jedynie spirytus. W wieku szkolnym korciły go, jak to określił, eksperymenty chemiczne. Za podpalenie magazynu wespół z magazynierem macierzystego przedsiębiorstwa skazany został na dwa lata więzienia. Od lekarza więziennego otrzymywał jakieś tabletki, które mu jednak nie pomogły. Badany testem Rorschacha i poddany eksperymentowi Kuliszki, wyraził gotowość zmiany nazwiska, zawodu i uposażenia.
Proszę odsłonić oczy.
Do tej wizyty to zmusiła mnie moja żona wraz z teściową. Teraz chodzi się o to, że byłem z kolegą na delegacji w Częstochowie. Jak zwykle zamieszkaliśmy w hotelu dworcowym. Więc wchodzimy do tego pokoju, a na oknach były zasłony. No to ja mówię tak, dla zgrywu do kolegi. Mogę się z tobą, Kazek, założyć, że na dachu tego domu naprzeciwko będzie strażak. A wtedy on powiedział, o, takiego. No i odsłonił kotarę. I tam rzeczywiście był strażak, który notabene spał. Chciałem jeszcze nadmienić, że ja tego strażaka uprzednio nie widziałem, nie znałem. W związku z tym nie mogłem działać z nim w zmowie, bo jak Kazek zobaczył, że przegrał, to pomówił mi o współudział ze strażakiem. A żona przysłała mnie dlatego, że takie numery to mi się zdarzają nie pierwszy raz.
I bardzo dobrze. I widzi pan, jest taka sprawa. Ma pan deja vu w czystej postaci, bez zbędnych komponentów. Zbuduję na panu nową teorię. Damy popalić profesorowi Białkowskiemu. Odkształcimy krzywą Wrangla. Podniesiemy próg możliwości.
Tak więc możemy pozwolić sobie na chwilę radości. Na mapie rozległego obszaru wiedzy o świecie i życiu człowieka znikła jeszcze jedna biała plama. Przejrzyste i konkretne wytłumaczenie zjawiska déjà vu to dalszy krok na drodze do pełniejszego poznania społecznie ukształtowanego sposobu świadomego istnienia człowieka. Nasze osiągnięcie potwierdziło raz jeszcze, iż o sukcesie w każdej dziedzinie twórczych dociekań decyduje upór, wytrwałość i nade wszystko kompetencja.
Bawcie się dalej.